Czy coś tam jest, czy czegoś nie ma, czy można wejść. Zobaczymy może później. Ja na razie to będę próbował dostać się do tego budynku. Tutaj co widzimy w tej chwili. Dobra, jestem przy tym budynku. Rzut. Jak to wygląda? Nie wejdę na górę, bo tam po prostu wszystko jest zarwane. Tu widać nawet. Chociaż może nie dokładnie. O, mam jeszcze jakieś pomieszczenie. Tutaj zbiorniczek jakiś. Ktoś z przewodami wyciągnął, wywlókł go i wyrzucił. Aha, tutaj było coś rozbierane. Pewnie auta też, bo to dużo części jest, bardzo dużo części jest od aut. Różne tapicerki i tak dalej. Coś tam stoi. No niestety nic nie ma, to pewno coś, jakieś biuro było, jeżeli było. Oczywiście klimatyzacja w dachu. Standardowo, żeby nie było jakiejś zmiany. Kurwa, tutaj zarwane wszystko. Aha, dobra, już wiem, gdzie jestem. Tutaj jestem w tym miejscu, co wcześniej byłem na pierwszym piętrze i nagrywałem właśnie to wszystko. Tu jest, tu jest wszystko już zawalone. Widać zresztą. Wygląda tak. Ogólnie zgliszcza, jedne wielkie zgliszcza. Niczego nie nadające się już. Nikt nie będzie tego remontował, tylko po prostu kiedyś no i wszystko wyburzone. wyburzone. Dobra. Czekajcie, spróbuję wejść do budynku. Chociaż na chwilę. No, tutaj coś mamy. Ups, woda.
Tylko zaraz, gdzie to jest wejście do budynku? Czekajcie, coś tutaj jest. Zaraz, zaraz. Tu jeszcze nie byłem, jakieś opony tu są. No tu jest wejście. Albo... Kurwa, same opony. To jeszcze bieżnikowane, powyci- pościnane. Powycinane. Nie wiem, czy druty ktoś wycinał z tych opon, tak wygląda. O, dobra. Gitara. Jest wejście, ale tylko do pierwszego, do, do połowy chyba. Dobra. To już rzut, rzut następny z tej strony zrobimy. Tak to wygląda. I lecimy na górę. A tak wygląda góra. A żeby było śmiesznie, tam u góry w okienku sobie firaneczki są. Można sobie jeszcze tam chyba powyglądać przez okno. Ale nie wiem, czy będzie widać. O, zieloniutko już jest, czyli tam już wszystko coś rośnie. Więc ogólnie fajnie. I zobaczcie, co to jest tutaj. Ściana zamurowana, dobra. Wejście pod ziemi. No coś mi się tak nie do końca wydaje, że można było wejść. Zaraz spróbuję. Dobra. A tutaj co? O kurwa. Powiem wam coś. Tu w ogóle nic, nic nie ma. Spójrzcie na górę. Tam jest tak. Czyli w ogóle podłogi nie ma do samej góry. Jest wszystko zawalone. Zajebiście. To mi się podoba. No powoli. Kurwa się chyba nawet pod ten piwnicę sypią chyba. No nie, może niekoniecznie.
No tu wygląda to tak. Cała piwnica jest zawalona śmieciami. Calutka. Części od samochodów, wiaderka, pojemniki, wszystko razem. Nie, tam dalej nie ma pomieszczenia. Tutaj coś było. Jest pewno jakieś wymienniki ciepła albo coś takiego. Wszystko zawalone. Budynek trzyma się jeszcze, bo są stalowe belki powstawiane. To ten budynek się jeszcze jakoś trzyma. Tak to pewno już dawno runął. O, dobra. Dobra. Dobra, wejdę na te schody, bo są sto... nie wiem, z kamienia czy tam z betonu zrobione. Więc kwestia zarwania się jest mało prawdopodobna. No chyba. No to jest to, co nagrywałem z dołu. Ja wam pokazuję, jak to jest na górze. Jeszcze raz. I tak to wygląda tutaj. <clears throat> Jestem na pierwszym piętrze. Tutaj mamy rozkwit przyrody przed zimą. To są dziury, wszystko zarwane. Tam jeszcze u góry jest łóżko, ale tam już nie wejdzie. Tutaj ściany się rozjechały już, drewniane, wszystko zarwane. Tam coś jest. Nie mam zamiaru iść.
No niestety ta podłoga nie, nie jest jakaś... Może wygląda na betonową, ale no... Nie za bardzo mi to tak wydaje się do końca, że jest pewne. Klatka jest najpewniejsza, bo najmniejsze prawdopodobieństwo zawalenia się klatki jest. No i jestem piętro wyżej. Tutaj mamy mały rzut na dach, jak to wygląda. I z góry. Budyneczek obok. A tu mamy piękny rzut. Zajebisty. Nawet są schody. Można zejść, tylko później jest problem. Tu mamy tak. Jest podłoga pozarywana, tak jak Krymski most się pozarywał, tak i ta, ta podłoga. To jest, no powiem wam, że widok jest zajebisty z jednej strony. Góra, proszę bardzo, tak to wygląda. Kurwa, jeszcze schody na górę. Tak. Tu samo co piętro niżej. Jest jakaś hala. Jest zieloniutko. Góra, sufit jest tak to wygląda. Czyli podejrzewam, że i tam na do, tam, zaraz wam pokażę. Piękne roślinki rosną, spójrzcie. No, kurwa ucieka, dobra. Więc piętro wyżej najprawdopodobniej już nie ma, właśnie co kiedy nagrywałem wcześniej, zaraz na początku. Już tam nie ma dachu. Jestem przekonany w stu procentach. Nic nie ma. Tak. Wyjdę to kurwa na chwilę. Tak to wygląda. Nie wiem, czy było spalone, czy zarwane. Nade mną to jest tak. Wszystko. Jest wszystko na zielono. O. Słoneczko świeci, latem można się opalać.
Nie wiem, te ściany też były czymś pobijane, tam z tyłu jakieś szkło. Co nie wiem, co tu oni powymyślali. Mają jakąś dziwną koncepcję, niestety. No to są tylko Niemcy. Oni zawsze dziwnie myślą. Jak to się mówi, liczą od tyłu i reszta też od tyłu. Dobra. A tak jest, nie wiem, czy to będzie widać. Tak jest tam na dole. Z ostatniego piętra właśnie. Teraz robię rzut. No i klatka. Jeszcze jakieś rury, coś, nie wiem po co. Dobra. To tak przy niedzieli. Tak to właśnie wyglądają budynki tutaj. Pozostałości po pracującym socjalizmie. Ostatni potem zrobię rzut, zobaczę, co tam z tą chałupą obok. Ja na razie kończę, widzimy się na dole. Tak na chwilę. No bo jednak pokażę wam, jak to wszystko wygląda schodząc na dół. No jest. Ściany tak to wyglądają. Farba albo tapeta. Przeważnie tapety. Tapety chyba na klej rośliny przykleili albo na mąkę. Jest wilgoć, wszystko odpada. Dobra. Dobra, próbuję wyjść. Zobaczymy, co jak to będzie. Tutaj byliśmy. O, tu wejście, teraz tym samym drogą wychodzę. Wszystko zarośnięte w krzaczorach. Słuchajcie, no to to tyle na przy niedzieli o dzi- dzisiaj. Dom jest opuszczony, ja zobaczę, czy tu można wejść. Zobaczymy, jak coś, no to chwilę się jeszcze usłyszymy i tyle. No niestety gdzie to nie będę wchodził. Nie wiadomo, jak tam jest w ogóle. Tam jeszcze w oddali macie jakąś halę. Nie wiem, jak tam można wejść, czy można wejść w ogóle. Chyba nie za bardzo, ale pójdę jeszcze w jedno miejsce i zobaczę, czy tam do tego domu nie można wejść. Może coś będzie można ciekawego nagrać. Jestem przy tej samej fabryce i tutaj widzicie dom. Też wszystko rozpizgane. Ja tu muszę wejść.
Kurwa, się można zmieścić. Tutaj jest przybudówka z balkonami. Na pierwszym piętrze to też balkon. Ale tak, co wam powiem, tutaj to już spuchło. Widzicie? Tu. Za chwilę będzie wszystko łubudu. Dobra. Już jestem. Wejdę. Kurwa. To pomieszczenie. I zero wejścia. Gdzieś indziej. Ale dupa. To było gdzieś kiedyś, a zamurowali pewnie. Kurwa. Dobra. Myślałem, że może. No nic. No. Dom też nie. Jakoś. Żeby tu można było coś wleźć. Dziwiające. Coś tu musiało przez chwilę być w tym pomieszczeniu, ale tylko w tym jednym. Dobrze. Ja będę kończył powoli. Słuchajcie, dzisiaj po dwudziestej jestem u chłopaków, żeby trochę posiedzieć z nimi, pogadać i z wami, widzowie. Zobaczymy, jak tam każdy minął, każdemu minął weekend i ewentualnie jaki jest zapał pracy na poniedziałek. Podejrzewam, że żaden, no ale może ktoś ma. Ja życzę jeszcze raz miłego dnia, bezdeszczowego jeszcze, bo to też nie wiadomo, kiedy zaczną te deszcze padać. I wszystkiego najlepszego i trzymajcie się, pozdrowienia. Na razie.